Witam was, ja jestem Terari, a dzisiaj po raz kolejny zagramy sobie w Nosferatusa. Nowa kamera ma więcej F P S-ów, więc mogę sobie wjeżdżać na wizję, jak mi się podoba. No, ostatnio skończyliśmy na cmentarzu, gdzie walczyłem z ghulami. To nie są fajne ludzie. To nie są w ogóle ludzie i nie są bardzo fajni. Ani w ogóle nie są fajni, są wręcz, no, pierdolą zasady, bo powinni uciekać, jak trzyma w ręce ten krucyfiks, a oni nie uciekają. I tu jest właśnie problem. Taki duży moim zdaniem. Wczytywanie. Okej, albo się wydaje, albo się grafika po, po, pogorszyła. Chwileczkę. A, okej. No to teraz to znowu wczytuję. Co ja kliknąłem? Krucyfiks. Tu mam pistolet, nie mam ammo. Aż na ósm. A na siódemce są pięści, a na ósemce są kołki, dobra. Oczywiście spacer z krucyfiksem to najbezpieczniejsza opcja podróży w tej grze. Właśnie chciałem coś spróbować, tak myślałem o tym trochę. I nim zrobimy cokolwiek poważnego. Chwila. Prze. Dobra. Ja cię przepraszam. Hmm. Człowieku, którego imienia nie pamiętam, ani nazwiska. Wiem, że jesteś księdzem. Może nawet biskupem, bo masz taki fioletowy pasek na pasie. Hmm. Nic do ciebie w ogóle nie mam, ani czy coś, ale... Eee, to dla dobra, dla, dla dobra filmu. O. Ale ja właśnie umarł, musisz ratować pozostałych. Tak. A to z kołkami.
Fuck her right in the pussy!
Da się! No. Ładne. Ładne oczy. Ale w plecy mu wbiłem kołek. Dobra. Nie mam żadnego klucza. O, właśnie. Znalezione klucze. Nie mam klucza. Przyszedłem stamtąd, więc teraz pasuje wypróbować coś tam. No właśnie. Teoretycznie mógłbym tam przejść.
Do fosy nie chcę skakać. Jeszcze aż tak ta gra nie jest. Teraz właśnie... Czym jest to coś tam u góry? Mam nadzieję, że to mnie nie zaatakuje kiedyś. Ja pie, ja wralafan. Okej. Trzeba się wykąpać. Jest taki mały problem, bo ja nie mam kielicha. No ale szybko się w ogóle poświęciło. Dobra. Kąpiel w wodzie święconej będzie odstraszać wampiry. Przynajmniej mam... Przynajmniej mam taką nadzieję. W ogóle ojciec a coś tam chyba umiera. Dobra, biegnę dalej. Pobawię się w Assassin, Assassina. Nie, dobra, to tak nie działa. Dobra, co tu trzeba zrobić? Chyba, że... Hmm. O! Nie sądziłem, że mi się uda. Dobra, teraz gdzie iść? Uhu! Jest tu kto? Znowu tam! Begone, spawn of Satan! Begone! No i co? Już umiem używać krucyfiksu. Ej, nie wychodź, gdzie idziesz? Poszedł sobie. Ha. Ha, fuck!
Surprise, motherfucker.
Ej, jak to koniec? To trzeba zastosować technikę atak krucyfiks. To jest tak. Atak i krucyfiks. Atak i krucyfiks. To się może udać. Pieprzyło no. Dobrze jest to. No. Czemu ja widzę kursor? Ej, nie mogę użyć krucyfiksu. Chwila. Cięcie. Pik. Dobra. No, coś się zbagowało. Raz. Dwa. A, nie przejmujcie się to, tylko taki. Musiałem do synchronizowania dźwięku. O, klucz. Wschodnie... O, do wschodniego. Jak dobrze. No, to biegniemy do wschodniego skrzydła. Biegniemy. O! Zabolało ci coś?
Wielkoki, krucyfiks, idziemy dalej. O!
I'm Batman.
No weź, no bez jaj! Ale żeby aż tak? O, czyli jednak tu da się jakiś bardziej skomplikowany kombat wykonywać. O, shit happens. On się nie boi krucyfiksu. Znowu apteczka, dobra. Teraz trzeba przekuć miecz. Okej, miecz przekuty. O! God damn it! Begone, spawn of Satan! O, ale ich rozdupcyłem. Jak tam z moim pistoletem? sześć kul. Nice. A on znowu. Czemu on zawsze, czemu oni zawsze umierają w takich pozach? Nigdzie nie ma wody, którą mogę poświęcić. Eee, szkoda. O! No, nie było tak źle. Dupy nie urywa. Encyklopedia nieumarłych ojca Aville, część pierwsza. Wampiry to istoty nocy, które za dnia zapadają w sen, podobny do śpiączki. Wampiry zazwyczaj posiadają nadprzyrodzone umiejętności. Wampiry unikają czosnku, światła słonecznego, świętych symboli jak krucyfiks i woda święcona. Oraz w niektórych wypadkach muszą spać w ziemize. W ziemize? Aby wam zabić wampira, należy wbić mu kołek w serce. Ale muszą spać w ziemize. Z czym? Z czym? Dobra, jak się wchodziło. O, pies! A! Nie no, człowieku, tak do niczego nie dojdziemy. O! A tak z powietrza zawsze jest mocniejszy. Czemu ja umarłem? To nie ma sensu. Trzeba się przygotować. Założyć grzywkę.
Tę encyklopedię już czytaliśmy. Dziękuję bardzo. O! Ten pies się znikąd pojawił. To jest takie niefajne. Włosy mi się chyba zjeżyły. O, obawiałem się, że da się tam wejść. Nie wejdę. Tu też nie. Najpierw idziemy tam, bo ja wiem, co tam jest. Eee, tu było co innego. O. To aż tak mogą się. Ale to będzie coś strasznego, ja wam to mówię. Spawn of Satan, where are you? There you are. A to nie jest coś straszne. Poczekaj tylko, aż wyciągnę mój pistolet. Aj, reload. Czemu jeszcze żyjesz?
I'm Batman.
Postrzeliłem cię z pistoletu. No nie, ja się tak nie bawię. Dobra, robię mu krater z dupy i wracamy. Czy kończymy? Spawn of Satan. Czemu oni zawsze tak wysoko stoją? No co, boisz się? No co jest? Ha! No. Dobra. Ech, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. To już tyle na dzisiaj. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie, udostępniajcie na Facebooku na przykład. No i no, tyle na dzisiaj. Dzięki bardzo. Cześć.